Kamil Labudda, znany oczywiście jako Budda, został wczoraj 3 października 2025 roku zatrzymany przez policję w USA, konkretnie w Nashville w stanie Tennessee. Odbywał się tam zlot motoryzacyjny. Podczas zlotu motoryzacyjnego w Nashville został zatrzymany za niebezpieczną jazdę, reckless driving. Konkretnie Labudda miał palić gumę. Za to wykroczenie drogowe zostało zatrzymanych łącznie 5 osób. Ponadto okazało się, że pan Labudda naruszył warunki pobytu w Stanach Zjednoczonych. A więc amerykański Urząd do Spraw Emigracji, ICE, zajął się tą sprawą. Niestety nie są znane szczegóły tego naruszenia, ale wszystko wskazuje na to, że Labudda dość swobodnie potraktował temat. Labudda usłyszał zarzuty i trafił do aresztu. Nie posiedział tam zbyt długo, ponieważ po kilku godzinach wyszedł za kaucją $1000.